Macie trzy sekundy, żeby mnie znaleźć na mapie. Siemaneczko, ja jestem Fikusek, a dzisiaj jest odcinek z MovieStar Planet. Ogólnie mam do was taką propozycję. Napiszcie w komentarzu wasz nick w MovieStar Planet yy, i będę oceniał wasze profile i wasze, wasze looki właśnie i ubiór i tak dalej, i tak dalej. A w dzisiejszym materiale chciałbym wam w sumie przedstawić, jak ja będę swoją postać yy, właśnie zmieniał ubranka i tak dalej. Mam osiem tysięcy coinsów i pięćdziesiąt diamentów, więc można coś tam wykorzystać. Ale nie wiem za bardzo co, lecz taki właśnie był plan. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam brak głosu z gry, tylko muzyczka w tle. I mam nadzieję, że też ona nie zagłusza. Możecie zostawić suba, bo za niedługo tysiąc dwieście subów. I co ja wam powiem? Lecimy z przebieraniem, dobra. Przebierzmy się, więc tak, tak wygląda mój ficik. A, jeszcze, jeszcze przed tym. Mam prezencik. Dostałem y, prezencik właśnie. Od Szynki dwa dni temu. Dziękuję bardzo i zobaczmy, co tu w ogóle Szyneczka nam przygotowała. Słyszałem właśnie, że ona chce to właśnie e, nam dać, e, w sensie no, prezencik, ale nie wiem, co tutaj dokładnie jest, więc otwórzmy. I co my tutaj będziemy mieć? Takie oto włoski, trochę rudawe, ale mogą być fajne, podziękuję. Nie wiem, czy to jest kolejny prezent? Ups, coś poszło nie tak. Okej. Więc ogólnie, jeżeli macie, no to możecie również jakieś itemki dać i jakiegoś looka na pewno z nim zrobię. Ale dobra, teraz wracam sobie do przebieralni. Ponieważ tak, jak sami widzicie, mam takie oto itemki. Ogólnie wyglądają one spoko, lecz będę z wami szczery, jak na razie wszystko bym tutaj odstawił, więc, yy, więc tak to właśnie wygląda. Ogólnie tak, to wygląda spoko, a to mam jakieś spodnie. Nie wiem, czemu one w siebie wchodzą, ale dobra, sobie odpuszczę je. Tutaj okularki tak wyglądają, ale również je odpuszczę, więc dobra. Uroda, uroda, uroda. Te włosy mi się naprawdę podobają, jeżeli chodzi o te włosy, trochę mniej niż te, ale w sumie można by było coś z tego wykombinować. Nie wiem, czy ja użyję akurat do tego dzieła, co mam teraz, ale dobra, na pewno coś się tutaj zrobi, lecz yy, tak, ja bym sobie coś kupił, to wiadomo. I tak szczerze, nie wiem za bardzo, pod jaki styl w ogóle iść naszej postaci. Troszkę myślałem nad tym, żeby takie trochę emo postać zrobić, taką lol, taką właśnie księżniczkę, e, coś właśnie w tym stylu mi chodzi, żeby tak właśnie niby wakacyjnie, niby właśnie tak trochę księżniczkowo, czyli na przykład tutaj mamy coś takiego i może to się prezentować naprawdę fajnie. Kosztuje to siedem diamentów, wygląda fajnie, ale może znajdziemy coś innego bez rękawki. Ciekawe, z odkrytymi ramionami. Ciekawe, jakby to by można było fajnie znaleźć. Mm, z odkrytymi ramionami, ale no właśnie, to będą właśnie bardziej coś takiego, lecz mamy na przykład coś takiego też. No właśnie, tworzenie postaci ciekawe może być, bo jakoś nigdy nie miałem pomysłu na swoją postać, a Jest tutaj naprawdę dużo ubranek, więc, yy, więc no spoko. Swetry, plaża. Plaża to jest właśnie bardziej coś tego stylu. Ten dinozaur, ja pierdzielę, jaki to jest kostium. Ej, to wygląda fajnie dość, przez pryzmat tych kwiatków, lecz nie wiem, czy właśnie tamto mi się nie podobało na początku, z tą, to też fajne. Ej, to jest fajne. Aż kopnąłem w coś. Ale nie, nie, nie ten. Może być, dobra, to jest fajne, wam powiem. Hmm. W sumie to też by było fajne, bo nawet nie wiadomo, jaka ja jestem płcią wtedy. A też mam coś takiego właśnie tak w głowie, żeby nie być uznawany za jakiegoś, nie wiem, chłopa. W sensie no, chłopa, co przebiera się za babę, dobra. Kurczę, nie wiem, w jaki kolor wejść, nie wiem, czy nie wejść w ten czarny i też nie wiem, czy to chcę na sto procent. Wygląda to fajnie, nie powiem. Ale czy znajdę coś lepszego? Hmm. Te, te, ten te, ubranko jest też fajne. No, więc tak to właśnie się prezentuje. Będę, kurde, wybierał postać, jak ma wyglądać, kurczę, w grze MovieStar Planet dwa. Ale to już chyba raczej widzicie, co tutaj odwalam. Dobra, weźmy wszystko jeszcze raz. Więc dobra, teraz mam decyzję. Albo to, albo ten strój, co wam pokazywałem na starcie. Czyli, czyli ten. Tamty chyba bardziej mi się podobał, tak szczerze. Pozostałe, dobra, znajdę sobie go. E, gdzie on tutaj był? Tu? To nie ten. Ten, dobra, go kupujemy. pięć diamentów, wydaj pięć diamentów, nawet misję, żebym zrobił, dobra. Dobra, mamy więc y, spodenki, czy tam spodnie. Mamy dopasowane jakieś takie, kurczę, ciekawe. Mamy też takie zwykłe shorty, spodnie dresowe, rajstopy. Rajstopy to mamy, ale w sumie tutaj wyglądają ładnie. Mm. No, fajne są te rajstopy w sumie. Dosyć pasują nawet nam do fitu. No dobra, ja wezmę sobie wszystko. Może tu coś znajdziemy fajnego. No właśnie, mamy takie rajstopy, mamy też, kurczę, możliwość założenia spodenek, które wyglądają fajnie. Nie powiem, tamte. Wyglądały dosyć uroczo. Okej, tu mamy jeszcze takie. No, a, aż tak alternatywnie nie chciałbym wyglądać. Można też spódniczkę jakąś, więc może w nią bardziej pójdziemy i do tych rajstop może to by wyglądało fajnie. Też nie znam się za bardzo na modzie i teraz mi pewnie dużo osób napisze, że robię najbardziej ciulową postać, mm, że nie dopasowane kolory czy coś. Ale wiecie, ja tam się nie znam, no. Ja chcę po prostu, żeby to fajnie dla mnie chociaż wyglądało. I to jest najważniejsze dla mnie. Dobra. Jakąś spódniczkę wtedy byśmy mogli. Tu widzę gorset chyba, ta? F, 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 f. Taka.
Nie, ja właśnie mówię, nie chcę za bardzo emo wyglądać, tylko bardziej tak lalkowo. Czyli na przykład to. Nie wygląda to głupio. Ja lubię takie właśnie odstające bardziej niż takie te. Mm. Kurde. Jakbym znalazł swojego starego, stare konto, to bym screena wysłał, jak ma postać wyglądała kiedyś. Też babę miałem. Ale kurde, no nie mogę nic znaleźć dla siebie. Jakąś mini tu mamy. Taka. Takie odstające były fajne, nie? <clears throat> Takie dosyć duże. Nie wiem, te są za diamenty, ale są ładne. Za kolano nie, maxi. To takich długich też bym nie chciał. Yy, właśnie taka, czy jest spoko? Nie jestem do końca pewien. Kurde, to jest jak wybieranie w Simsach jakiś, nie? Ta mi się również podoba. Nie wiem, może tą byśmy wzięli. Jakiś ładny kolorek. Ej, ten różowy fajny. No, reluję. Biorę to. Buty. Buty. No jak na razie na gołych stryfach jesteśmy. I tu można sobie powiększyć skarpetki iks de. Okej, trochę widzę, że to się wchodzi w jedność. Dobra. Weźmy sobie oddalmy, żeby widzieć, co tu się w ogóle dzieje. Okej, ciekawe takie zak-, zak-, zakręcenie. Hmm. Dobra, no to by było to. To też fajnie wygląda z takimi pasami. Rel. Wygląda to dobrze. Dwukolorowe budki. Ja, w sumie fajnie ta postać już wygląda, mi się to podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się to podoba. Kroksy, kuźwa, z kolcami, co jest? Nie chciałem tu zrobić emo postaci, a jak na razie tak to wygląda, nie? <clears throat> Więc... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Kurde, dobra, to jest dziwne. Tu z, z, z palcami wystającymi. Nice. Nice, nice, dobra. No powiem tak. No nie spodziewałem się, że tu można zrobić takiego błąd, taki błąd, że jedno na drugie wchodzi, co nie? E, dobra, buty. Te podwójne chyba byśmy znaleźli, co? Dobra, może łatwiej tak będzie, bo one nie były jakieś mega y, wysoko. Nie wiem, co z tym rajstopami, nie? Tym się podobałem dość. Przez pryzmat tych pasów tu. Fajnie to wygląda, fajny detal. I te budki, jesteśmy szczęśliwi. Dobra. Jakiś taki płaszcz czy coś. Kurde, mega słabo to wygląda. No to wchodzi na, kurde, spódniczkę. Sztuczne futro. No to sztuczne futro nie jest takie złe, przykładowo to. Ale nie wiem, czy bym chciał, wiecie?
No kurde, co ja żem walnął. Nie wiem, dobra, to sztuczne futro jakoś nie, nie pasuje mi. Dobra, akcesoria może. Jakieś fajne by były akcesoria do włosów. O, kociak. <laughs> To jest fajne. Fajne, fajne. To też jest ładne. Imo. Podoba mi się. To jeszcze jakiś kociak drugi, X D. Hmm. Z jakimś szkieletem na bani? Nie wiem, na pewno powiem, żebyśmy ciekawie wyglądali. Ale czy, wiecie, czy ładnie, epicko, epicko, epicko? No nie wiem. Lubię taką maskę. Trochę japoński styl, fajna jest, podoba mi się. Kurde, ale ogólnie co? Dosyć sporo hajsu mamy i jest nas stać na dużo rzeczy. To mi się podoba. dziesięć minut, a ja dalej tutaj wybra- ubranka sobie ten czekam, szukam w sensie. Dobra, akcesoria do włosów, takie ten, biżuteria. Biżuteria jakąś może, tylko kurczę, ja nie mam ten, nie? Nie jesteśmy ubrani w to, co klikałem. Dobra, zrobię tak, tak. A co daje w ogóle tą ciemnotę tutaj z tym kotem? Tak szczerze. Tak szczerze, szczerze. Jestem ślepy, czy... No nie wiem. No kurde. Co to daje? No kurde, zdjąłem wszystko i... Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest z tym kotem. Nie wiem, ale nie będę płakał, nie? Zostawmy tak jak jest. Te buty są spoko, ale nie chcę ich. Tu mieliśmy jeszcze jakieś takie sukieneczki. Hmm, ta jest wtedy chyba fajniejsza. Dobra. Więc co z biżuterią? Torebki. Kostiumy całe. O kurde. Nice, dobra. Nie wiem, czy ja tu coś bym chciał w sumie. Może coś mnie zaciekawi. Coś mnie może zaciekawić tu. Fajne. Czachy, czachy. Dziwna twarz. Maski. Kuźwa, no fajne są tu ciuchy. No to też fajnie by wyglądało w sumie. Nie wiem, czy kurde. Taka macha. Fajnie wygląda, podoba mi się. Bym sobie kupił. Nie wiem, czy akurat do tej stylizacji by nam pasowała, ale wam powiem, lubię taką maskę. dwa tysiące dwudziesty drugi tam było, no troszeczkę już minęło od tego roku. Ej, to też fajnie wygląda. Ale dobra, weźmy sobie jeszcze urodę. Zobaczmy sobie, jakby tu wyglądało. Dobra, mamy ubranka. Yy, uroda, uroda, uroda. To mamy tak, ubranka, mamy oczy, mam tutaj dosyć sporo materi- ten rzeczy. Mm. Więc dobra, jakie oczy by mi się najbardziej podobały z tych wszystkich? Bo można byłoby to zmienić. Takie ja mam chyba, co nie? No, no właśnie. Więc tak z oczami to tak chyba średnio, w sensie kurde, czekaj. Bo tak teraz patrzę, no właśnie.
Mam te oczy, więc ten. Oczy to jakoś nie potrzebuję chyba. Te usta jak już, te są dosyć fajne. Ale ten. Nie wiem w sumie, jakie by można było użyć. Może podpatrzę od, od kogoś. Bo wiem, że można naprawdę fajną twarz stworzyć w tej grze. Ale kurde, nie wiem, jakby ją zrobić, nie? Kurde, co ja mam za oczy? Jest ten. Kuźwa. No, żebym se strzelił, nie? Nie chcę tego. No i mam to, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, no. Dobra, pazurki sobie kupię te za setę, białe. Co do włosków, to tak szczerze nie mam pojęcia, ale przykładowo to jest dosyć ciekawe. Jeżeli chodzi o same włosy, no to mam ich tutaj naprawdę sporo i kurczę, ciężko mi stwierdzić. Też kurczę, nie wiem, dlaczego nie mam swojej twarzy, nie? I, bo wygląda to słabo, więc tak szczerze nie wiem. Bym może po prostu... Mm, bym może po prostu użył te, co dostałem. To by chyba nawet C, tylko że nie wiem. Dobra, wydaje mi się, że z tymi ustami moja postać wygląda jakoś lepiej. Tak mam odczucie przykładowe. <clears throat> Co ja klikam? Nie wiem, ale czekajcie, gdzie są usta? Tutaj. Tak wyglądamy, a wydaje mi się, że z tymi wyglądam lepiej. Nie wiem, czy takie kupować. Te też są ładne, ale te też w sumie są git. Kurczę, czy lepiej te kupić? Bo w sumie są ładniejsze chyba, co? Hmm. Nie wiem, jak na razie kupię te, wiecie? I co to się ogarnie coś. Dobra, ale y, tak, z urodą nie wiem, co dokładnie tutaj jeszcze zmieniać co do samego stylu ubraniowego. To kurde. Nie wiem, czy przypadkowo na przykład nie kupisz sobie takich włosów, ponieważ naprawdę mi się podobają. Nie wiem, czy jako tako pasują do tego stylu, ale podobają mi się one. Są one za dwanaście diamentów, więc trochę tych diaksów nie powiem, ale już wyrzuciłem sobie do kosza. Też w ogóle wiem, że ktoś miał taki ładny plasterek na nos. Nie wiem, czy to był jakiś specjalny nos, jakiegoś eventu czy coś, ale naprawdę był fajny, lecz nie mogę takowego sobie znaleźć, więc nie wiem, mogę kupić sobie przykładowo takie serca i, i tak by to wyglądało. Dobra. Jeszcze znalazłbym sobie jakiś dodatek może do ubranka. Nie jestem do końca pewien, jak by on miał wyglądać, lecz może... O, plasterek na nos! Kurczę, czy on wygląda fajnie do mojego, do mojej postaci? Kurde, to jest pytanie za milion. Ale uznajmy, że... Hmm. Czekajcie, może sam plasterek biały i taki różowawy ten. No by można było coś takiego zrobić, co? Nie wiem, wezmę sobie to, bo podoba mi się ten plasterek. Wow!
Nie stać mi na to. Kurde, tu już jest moment, gdzie nie stać mnie na wszystko za diamenty, a pewnie będą mega epickie jeszcze rzeczy przede mną. Ja wiem, że ktoś miał taki księżyc fajny za plecami, co w ogóle mnie do ocki też namówiło, żebym sobie e, zrobił w Blockstar Planet. Więc spodziewajcie się, że coś takiego by może było. Okej, to jest ciekawe, lecz kurde, nos mi wzięło, w sensie wiecie, plasterek. Dobra, ale się go dołożę za chwilę. Mm. Dobra, wam powiem, kurde, takie skrzydła. No może za dużo, ale wam powiem, coś ten deseń szukam, że może coś za mną się pojawiło jeszcze jakiegoś. O kurwa, co to jest? Nie wiem, ale fajne to, lecz tylko tak na papierze, co nie? Bo wiecie, jak już bym w świecie był i to może by dziwnie wyglądało. <clears throat> Bo czasem nie trzeba mieć czegoś mega dużo, żeby wyglądać fajnie. Ale dobra, wiecie, o co chodzi. Dobra, takie uszy w ogóle, to jest śmieszne, ale fajnie to wygląda. Takie uszka królika. No kurde, coś pomyślę nad tym może kiedyś, ale jak na razie sobie tak zostawię, jak jest. Tylko sobie jeszcze przeglądam właśnie te mm, itemki, ale raczej chyba nic więcej nie znajdę tutaj, wiecie? Więc chyba to by była moja ocka pierwotna. Coś tam, nie wiem w sumie co mam powiedzieć. Nie wiem też, o co mi chodziło, że ocka pierwotna. What the hell? dwadzieścia tysięcy. Dużo, dużo wam powiem. A czy to jest fajne? Nie wiem. Na pewno limitowane rzeczy bardziej, wiecie, są, no dla O G graczy czy coś takiego, jak masz taki item, to jesteś bardziej cool, pewne. W sensie nie dla każdego, ale wiecie, no znają pewne ceny rynku i wiedzą, że drip, y, koszulki czy coś, to znaczy, że jesteś do, lepszy trochę, bo masz bogatszą rzecz. O, może nie lepszy, ale droższy outfit. O to mi chodzi. Dobra. Mm, wam powiem tak, to by było chyba na tyle. Tak by sprezentowała się w sumie moja postać. Nie wiem, możecie napisać, co wy o tym myślicie, bo uważam, że wygląda fajnie. Ale wiecie, każdy ma swoje zdanie. Czemu ty się uśmiechasz? Wygląda to creepy. Tutaj taki uśmiech, a tutaj... Ej, fajny miś. Kurde, co to za animacja happy? Nie bądź happy. Neutral. No. I dziękuję. Takie coś by wyglądało dla mnie lepiej. Dobra. To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu opinię na temat tego outfitu i napiszcie również wasz nick, żebym również wasz outfit sprawdził. Więc siema.